Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę. I jak myślicie, co Edzia robi? Kupiłam wczoraj sobie toner brązowy czekolada. No i tak sobie dzisiaj myślę, długo to ja w tym blondzie nie pochodzę nigdy, nie? Jakoś mi się szybko <laughs> przykrzy. Norma. Norma, słuchajcie, ale dobra. Trzy tygodnie wystarczy. Cztery tygodnie z innymi pasemkami, potem dorobiłam. A, a. Chcę brąz, bo tęsknię za moimi doczepami długimi, a poza tym jakoś mi się znowu chciało brązu. Ale wiecie, to nie bierzcie tego do siebie, jak wiecie, jestem na tym punkcie pierdolnięta i kupiłam toner. No i lecę z tonerem. On się wypłucze i znowu będą refleksy i potem znowu coś, wiecie. Ale żadna farba, nie? Bo ja tam farb nie używam. I tak wiem, że niszczę włosy, one są suche, potem nie rosną, bla bla bla. No jak na razie rosną, słuchajcie, we wrześniu obcięłam dotąd. Jest ok. Są suche, powiem wam, przez te y, pasemka. Ale ja używam wcierek, niech odrastają, później znów je ciutkę, ciutkę skrócę delikatnie, tylko jeden centymetr i tak wiecie, niech se rosną fajnie, nie? No ale tak, tak są ok, powiem wam. Kiedyś to mi w ogóle włosy nie rosły, słuchajcie. Ech, kiedyś to ja całe życie chodziłam takich, bo mi się kruszyły. Teraz rosną. No i właśnie będę farbować. Także tak, moi drodzy. Lecę z koksem, bo mi się zachciało dzisiaj brązu. No i co? Będziemy czekoladką, kochani. Koniec, pożegnajcie się z pasemkami blond. Pożegnajcie się, bo będzie brąz. Patrzcie. Już były dość ładnie rozjaśnione. I nie, nie piszcie mi, ale szkoda, mm-mm, bo znowu za jakiś czas do tego wrócę. Toner się zmyje, wypłuczę. Potem znowu będzie delikatny blondzik i potem znowu się coś zrobi. Może wtedy zrobię jakieś rude albo coś, wiecie, coś innego. Zobaczymy. Aha, rękawiczki. Moje pazury się zbrudzą. No. Także kochani, witajcie w nowym vlogu. Widzimy się później w efekcie już zrobionym. Dziś mamy niedzielę. szesnasty dziś jest, tak? szesnasty luty już, kochani. Już szesnasty luty. Dobra, lecę. Kochani, zrobiłam włoski. <laughs> Zobaczcie. I widzicie, i tak, i tak przybijają gdzieniegdzie takie refleksy.
Fajne, bo to jest czekolada, czekoladowy brąz, tak. I one tak fajnie przebijają, tylko że wiecie, tak jak wam mówiłam, to jest toner, nie farba, żebyście nie myślały, że farba, bo często się pytacie, a czym ty robisz włosy? Dlatego potem one się spłukują, a jak one się spłukują, to ja mam później taki odcień właśnie refleksów po tygodniu, dwóch, dwóch i pół tygodnia. Dlatego teraz, jak widzicie, one są takie. Za dwa i pół tygodnia będą jeszcze ciutko jaśniejsze i wtedy będziecie myślały, że ja znów ofarbowałam. Nie, po prostu toner się wypłukuje. Dlatego ja tak często robię, że jak mam pasemka, to na te pasemka robię ten toner. I wtedy to wygląda przepięknie. I się nie, nie niszczą, bo to nie jest farba, nie? One, to jest, wiecie, delikatne po prostu. Ale ja się jaram, bo ja lubię się w takich <laughs> włoskach ciemniejszych, zwłaszcza po blondzie, to mam wtedy taką uciechę. Wow, ale fajnie! Znowu jestem ciemna. Pięknie. Mhm. Dużo, dużo ładniej. Gregor też mówi, że dużo lepiej. Nie, Szac?
Ja, schöner.
Mm. Blond mi nie, jednak tak nie pasuje. A taki właśnie czekoladka, e, czekoladkowy brąz ślicznie. To jestem wtedy ja, cała Edzia. <laughs> Słuchajcie, jedziemy teraz odebrać mój samochód. W końcu się udało zrobić to, co nas cały czas dręczyło. I mogę odebrać autko, jestem zadowolona, bo w końcu jest zrobione. I wrócimy do domku i będziemy sobie oglądać futbol. Dzisiaj gra ten Strasburg, tak?
Tak.
No. Także Gregor będzie patrzył na piłkę nożną. Ja będę na pewno przerabiała jeszcze jednego vloga. A w środę mam termin o internet. I jak wszystko będzie dobrze, to będę mogła codziennie dodawać wam vlożki. No ale zobaczymy, czy to wszystko zadziała i czy to tak jest, nie? Na razie się nie jaram, bo wiecie, może być tak, a potem będzie inaczej. Jest bardzo zimno, mamy minus, nie, plus, plus dwa i pół. A odczuwalne to jest, słuchajcie, jakby było, nie wiem, minus, nie wiem ile, z minus dwa, <laughs> tak się czuję. Ale nie jest minus, jest jeszcze na plusie. Ale tak jakby trochę śnieżek popruszywał, bo teraz jak szliśmy do auta, to tak właśnie jakby śnieżek gdzieś popruszywał. Ale to może tak tylko, wiecie, popruszkuje sobie, nie? Nie, że pada. Takie, wiecie, małe, takie ciuk, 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 śnieżynki. Dobrze, to my jedziemy i odezwę się w drodze powrotnej, albo nie, w drodze powrotnej nie, bo ja muszę autem kierować. Odezwę się, jak będziemy w domciu. Tak, także zobaczymy, co tam będziemy robić. Buziaczki, do później.
Might be able to in the second half. Remember on Saturday, Marseille putting five past Saint-Etienne. Monaco hitting nought for seven after U T had about four.
Hello, kochani. Jesteśmy już w domku od półtorej godziny. Oglądaliśmy sobie ym, piłkę nożną, bo dzisiaj grał Strasburg z jakimś tam innym, nie wiem, ja się nie znam w sumie na piłce nożnej. Ja sobie oglądałam, słuchajcie, Sheina i YouTube trochę i troszeczkę Instagram, a tutaj leciał cały czas mecz na telewizji. I tak żeśmy sobie leżeli i się grzaliśmy, bo strasznie jest zimno, słuchajcie, strasznie jest zimno. I ja właśnie y, teraz dzisiaj w ogóle posprzątałam wszystko, porobiłam też pranka, teraz Gregorek y, robi jedzonko. Dzisiaj będziemy mieć frytki i te cordon bleu, czyli takie dewolaiki i sałatę. <laughs> Cześć, Pysiu. Cześć. I słuchajcie, ej, cały czas próbuję ściągnąć jakoś tego paznokcia, żeby go naprawić, nie? Kurde, one tak dobrze się trzymają, że ja za cholerę nie umiem, a nie mam frezarki, żeby go spiłować. A muszę nowy zrobić i nowego tipsa przykleić. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. Cały czas się nim bawię, podważam, żeby jakoś to urwać, ale pff, za dobrze zrobiłam te paznokcie tym razem, żeby to jakoś urwać, słuchajcie. Patrzcie.
Parce qu'à force, on a une petite communauté.
Mhm. Kochana moja Pysia. Zamówiłam, słuchajcie, nasze nowe firanki tutaj. Takie ładne. Ała, Kleo. Ała. Takie ładne firanki zamówiłam na Shein. <laughs> Tam, gdzie ja się chcę nagrać, to ona przychodzi. Hmm, moje dziecię. Moje dziecię. I właśnie nie wiem, przed chwilką mi mierzył tutaj Gregor, ile tu jest centymetrów, bo tam były na metr, metr, metr trzydzieści, nie? Bo ja nie chcę długich tym razem i tak myślałam o wiośnie i na święta, żeby też przystroić okno. Tam mam jajeczka, mam takiego króliczka, muszę to od Cindy przywieźć, bo to wszystko jeszcze jest u Cindy, a później sobie już dam do kartona i dam do Gregora do garażu, to będę miała na przyszłość. I wiecie, bliżej i zawsze mi on przywiezie, a tak to nie będę musiała jeździć specjalnie do Cindy i jej tam, wiecie, marudzić, że to chcę tam, to chcę, bo ona potem <laughs> musi po piwnicach chodzić i szukać moich rzeczy. Bo po przeprowadzce wszystko dałam do niej, e, takie większe rzeczy, wiecie, tam też mam jeszcze mój telewizor stary, tam są moje e, dekoracje na święta, tam są dekoracje na właśnie Wielkanoc, no lampa chyba jakaś jedna, ja już tak dokładnie też nie pamiętam, ale sporo rzeczy. No a teraz będę mogła to wszystko sobie dać y, Do garażu tutaj w u Grygora niedaleko będę przynajmniej mogła mieć zawsze wszystko na bieżąco. Farba tam jest też do ścian moja. Też ją muszę właśnie przywieźć, bo chcę y, poprawić te wszystkie takie, y, wiecie, y, no, plamy na, na ścianie, co kotki mi porobiły, bo jak nie miałam drapaka, jak się tu przeprowadziłam, to one mi drapały troszkę ścianę. No ale później im kupiłam drapaczek. Bo nie mogłam im wziąć tamtych drapaków, bo nie miałam jak ich też poprzewozić. Nie miałam też miejsca, bo to były wielkie drapaki, a już zostały wyrzucone. One już też były troszkę zepsute, to ja je tam zostawiłam. No i zostały wyrzucone. A ja kupiłam tutaj ten im, jeden tutaj mniejszy, nie? Żeby miały. Moje pyśki. Żeby miały się też dobrze po tym wszystkim, co przeszły, nie? Wiecie, dla nich to też był wtedy szok. One też trochę, na, na szczęście nie cierpiały w ogóle, to bardziej ja cierpiałam o nie, bo się bałam, że się nie odnajdą, że ogródek i w ogóle. Wiecie, duży dom z ogrodem dla nich to był high life, one sobie wychodziły na dwórek i na słoneczko, no a później tak nagle im to zostało zabrane, nie? Ale słuchajcie, odnalazły się na drugi dzień już. Ja w ogóle byłam w szoku, że Siwar tutaj na drugi dzień już leżał rozłożony na łopatkach, gdzie on w tym domu, jak się przeprowadzaliśmy kiedyś, to potrzebował tam dwa, trzy dni, żeby zejść na dół, popatrzeć, bo to był strach, a Kleunia od razu na okienku patrzała sobie tu przez okno na dwórek i bez żadnego płakania, problemów, miały apetyt od razu, bardzo się odnalazły. Nie? Jak wiedziały, że z mamą idą, to wszystko dla nich było chyba naj, najbardziej takie najważniejsze, wiecie? Że, że ze mną. Wydaje mi się, że jakbym je tam zostawiła, to byłby większy ból i tragedia dla nich, że mnie tam nie ma, niż, wiecie, w życiu bym ich nie zostawiła, ale gdybym tak zrobiła, niż pójście ze mną na jeden pokoik, ale szczęśliwe, że z mamą. Się pięknie odnalazły. I w ogóle, w ogóle nigdy ani razu jeszcze im nie było źle, nie płakały, nie miauczały, nie chciały wyjść na dwór, na chama, nic. Wręcz przeciwnie, im się podobało na okienku i sobie w tym okienku patrzały na ptaszki i miały ten, wiecie, takie powietrze i miały takie właśnie, takie, nie wiem, takie dobro w oczach, takie, takie szczęście w oczach. A Siwar, to wam mówię, na drugi dzień już się tak odnalazł i biegają, i się bawiły, goniły się. Ja płakałam ze szczęścia naprawdę po dwóch dniach, że one się tak ładnie odnalazły i sobie tak ładnie poradziły. W ten sam wieczór, co je tu przywiozłam, strasznie płakałam wtedy. To był gorszy, bardzo, bardzo, bardzo zły czas dla mnie. I pamiętam, że jak, jak płakałam, to przyszedł Siwar zza kanapy od razu do mnie po godzinie. Jeszcze tu była moja mama wtedy.
To pamiętam, że bały się tak, wiecie, na pierwszy rzut, bo coś nowego, a jak ja usiadłam na kanapę wtedy i właśnie się tak rozpłakałam, bo to już było ostat-, ostatnia puła, co ja je zabrałam. Najpierw, wiecie, rzeczy przywoziłam, żeby one nie, słycha-, nie słyszały, e, hałasu, żeby było cicho. I na samym końcu wzięłam je, przywiozłam. To powiem wam, że, y, siadłam na kanapę i się rozpłakałam wtedy strasznie, bo to był, tak jak wam mówię, bardzo ciężki dla mnie czas. I nie umiałam sobie też sama ze sobą radzić, a do tego jeszcze one i też płakałam o to, że one właśnie będą miały taką wielką zmianę w swoim życiu. To, y, przyszedł Sivar zza kanapy, od ra-, zza poduszki do mnie się przytulił i cały czas sobie ze mną siedział, w ogóle się nie chował. A jak poszłyśmy z mamą spać, to po ranku Sivar leżał na plecach rozłożony na dywaniku na środku pokoju. I Kleuśka też sobie już jadła i piły w ten sam wieczór. Ja byłam w szoku. Naprawdę byłam w szoku. One są takie spełnione i takie szczęśliwe. A teraz w ogóle jak Gregor się kładzie, to one normalnie z nim oboje. Gdzie nigdy Sivar nie lubiał. Sivar lubi swój, wiecie, swój, po prostu swój, ym, swoją przestrzeń. On nie lubi leżeć koło kogoś, bo ona go liże, czy ja tam się ruszam. On lubi mieć, on taki charakter, taki, taka też rasa, że on idzie i ma swój świat, nie? Jak on chce, żeby go pogłaskać, to pogłaskać, to wiecie, po dwóch minutach on idzie, bo on już nie chce. To nie tak jak ona, że ona sobie leży cały czas i jest szczęśliwa. Tak wyobraźcie sobie, że Sivar, y, cały czas przychodzi do Gregora razem z Kleo i leżą koło niego oboje i po prostu śpią. Dzisiaj w trójkę spali, ja sprzątałam tam łazienkę, pranie robiłam, wszystko, a oni sobie leżeli na łóżku, e, w trójkę i ten, bo akurat Gregor coś pisał tam w zeszycie, taki plan robił czy coś, a ten, bo miał coś do załatwienia, no i mu to z dwie godziny zajęło, tam rozpisywanie i one w tym czasie cały czas przy nim spały. Ja byłam w szoku, bo ja wiem, że Sivar to wiecie, po pięciu minutach on już idzie na swoje, a on, a on to z nim, z nimi był. I jak ja przyszłam, bo mówię, to się też położę z wami, no nie miałam gdzie, bo tutaj się Sivar rozłożył, Gregor na środku, na nim Kleo leżała. Ja mówię, aha, to dla mamy nie ma miejsca. <laughs> No, fajnie, naprawdę cieszę się, że się tak moje pyśki, y, odnalazły tutaj i tak się dobrze czują. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie je. Dobrze im. Bardzo dobrze im jest. Jak i mamie dobrze, tak i kotkom dobrze. A Sivar też strasznie odczuwa to, jak ja się czuję. Guck mal, Schatz, was ist das? Ist das Error?
Weil ich nichts, nee, ich nichts mehr, Schatz, dann Error, ja, kann ich wechseln.
A ten. Um, jak one się dobrze czują, to ja się dobrze czuję. Jak ja się czuję dobrze, to i one się dobrze czują. To jest najważniejsze dla nas. Prawda? Moje pyszki, myszki.
<laughs> Słuchajcie, było pytanie, pytała się jedna z was, co to jest za piękny naszyjnik. To jest prezent, ja wam nie powiem, tylko wiem, że to jest ze Swarovskiego, z tej akcji Adriana Great, Grand, Grande. Ale to był prezent od Gregora na urodziny, więc nie powiem wam, gdzie zamówiło. Wiem, że kupione w, u jubilera, ale tak to musicie online sobie patrzeć. To jest taki łańcuszek właśnie z tej, z tej ich, jak to się mówi? No bo oni mają chyba co roku inne osoby, czy tam, nie wiem, te reklamy, czy, czy, czy jak to się tam mówi, nie? No i to tam pisało Adriana Grande. Piękny jest i bardzo ładnie się błyszczy. W ogóle biżuteria ze Swarovskiego bardzo ładnie się błyszczy. Ja nigdy nic nie miałam ze Swarovskiego. Raczej z normalnych tam jubilerów w Polsce sobie kupowałam czy coś, a tutaj nie miałam nigdy nic i ten bardzo, bardzo, bardzo ładnie się błyszczy. Ma całkiem taką jakby inną, inny ten po, po błysk, przepraszam, i inną jakby, e, nie wiem, odmianę tej biżuterii. No, to jest takie serduszko. Przepiękne. Bardzo się ucieszyłam. No, śliczny prezent. Tak. Dobrze, kochani, będę kończyć na dzisiaj tego vlogaska. Mm, jestem dzisiaj taka fajna, w takim dobrym nastroju, bo z autem się wszystko ułożyło i w ogóle jest wszystko dobrze i jestem tak wdzięczna, że to się udało w końcu zrobić, że nie macie pojęcia. Teraz mnie dalsze czekają akcje y, załatwień, ale to już takie dalsze, to co potrzebowałam załatwiać, a to co najgorsze już się y, udało zrobić, słuchajcie, bo takie cyrki były z tymi kołami. Każdy samochód, słuchajcie, ma swój klucz do kół. Każdy samochód. I każdy samochód ma inny klucz. Obojętnie, czy to jest Volkswagen, czy to jest, nie wiem, Peugeot. Każdy samochód ma swój klucz. A ja kupiłam samochód bez klucza. Do kół. Mhm. I nikt o tym nie wiedział oczywiście, nie? I teraz przyszło mi naprawiać, słuchajcie, bardzo ważne rzeczy w kołach. A tutaj nie można było kół, kół ściągnąć. No i to był ten cyrk. I cztery razy już kombinacje, załatwianie kluczy, szukanie. No i Gregor przywiózł y, od siebie z pracy trzy czy cztery różne klucze właśnie do tych kół, żeby ściągnąć te śruby, żeby to zrzucić. I w ogóle teraz będę miała tak, że już każdy będzie mógł to od, o, bez problemu otworzyć, ale ten pierwszy początek, żeby to, żeby się tego pozbyć, był najgorszy. No ale daliśmy radę wspólnymi <laughs> siłami. No i wczoraj mi właśnie porobili chłopaki, także się wszystko udało. I e, jestem bardzo szczęśliwa, że, że poszło to tak, jak, jak powinno iść. Po długich perypetiach z tym, powiem wam, załatwianiem. No, ale udało się. Mmm, es riecht so schön. Pięknie pachnie. Będzie jedzonko, będzie jedzonko dzisiaj. Będzie dobre jedzonko. Idę pomóc mu tam stół zrobię. I kochani, żegnam się na dzisiaj.
Widzimy się jutro w nowym vlogasku. Będę vlogować, jutro mam wolne, tylko jutro, a potem zapierdziel <laughs> codzienny, słuchajcie, i to na dodatek wieczorówki. Także do dziesiątej codziennie, do dziesiątej codziennie, słuchajcie, będę w pracy. Eee, no, nie codziennie, co drugi dzień. Idę do dziesiątej, potem idę na rano. Potem idę znów na wieczorówkę, a potem znów na rano i w sobotę znów na wieczorówkę do końca. A we wtorek będę też długo sama, bo Gregor ma koncert. Idzie na koncert, ja będę w domku po pracy, bo idę do dziesiątej do pracy, więc y, po prostu będę już, wiecie, szła do kąpieli i będę w łóżku. On wróci pewnie koło dwunastej, yy, bo to daleko, musi dojechać z godzinkę czasu. No i potem do pracy idziemy, a w środę, słuchajcie, przyjeżdżają podłączać internet i już się nie mogę doczekać, żeby ten internet działał. A potem pojedziemy załatwiać sprawy z moim autkiem i na zakupy gdzieś połazić. Także wezmę was ze sobą w środę. Dobra, kochani, do juterka, buziaczki. Do następnego, pa, pa, śpijcie dobrze, kochajcie się i bądźcie zdrowi, szczęśliwi i spełnieni.